Dlatego jak widzicie, jakby już kolejny odcinek z tego, bo dopiero grę znalazłem. Mieszkałem mega długo i dlatego sobie tak mój sobie o tutaj. I dzisiaj spróbujemy odblokować kolejny świat. Kolejny świat. Za 20 milionów robiłem coś. Tak, 20. W tej wiosce to będzie jakiś odcinek, ale też raczej nie trudne. Czy jakieś mega trudne, to nie będzie. Robimy upgrade. No rebirt. Ten pet jest fajna. Less damage, po co mi less damage? Faster speed. Okej, fajnie będzie szybko biegać. Aj. More coins. A, more coins jakieś. Nie wiem, ale dostaję po 5 milionów. Tu dropiliśmy jakieś kozackie pety. O. Jeszcze można elitarne dropić. Przecież jedno. Okej, I'm sorry, ma'am. Ma'am. Mam. Robux. Najgorzej to nie mam Robuxów. Tak nazywam Books po Books. Moje pety. Na przykład Dobra, i zakładamy tego peta. I będzie już a co lepsze pety? Dawaj. Jak widać, ogromne lagi. Ogromna seria. To jest bardzo niefajne. To straszne lagi są. O, wczytało się już. Jest Więcej, więcej, więcej. Okej. Tak do miliona wbijemy, sprzedamy. Zobaczymy, ile to będzie. Tyle. Siedem betliku. Może trudno będzie się dostać do tamtego świata, ale musi się udać, bo jest celem tego odcinka. Niedługo się kiedy ja patrzę, ile jest wysp poza świata, dostaniemy do tylko 11 tutaj milionów. To zaraz się dostaniemy do końca. Robimy sobie rebirt. Kilka milionów. Nie! Ojej, Boże święty. Jakie to głupie. Już za 5 milionów. A! Nie podoba mi się to. 6 milionów, nieważne. Dobra, lecimy, lecimy. Robimy to jakoś super dobre. Na pewno będzie. Widzimy się, jak już będę na kolejnym świecie. Bo chcę go jeszcze pozwiedzać, podrobić. I tak dalej. Jest! Zatrudniłem się Lego. Nawet może nie wiem, ja na pewno nie wiem, ale tak naprawdę łatwo to zrobić. To jest level event. Czy to się za tyle czasu skończy, czy za tyle czasu może się to dobrze, to zobaczcie się. Jest coś takiego zrobić. Taki level 10. Zostawcie łapkę w górę i suba pod tym. Zostawcie łapkę i suba. A, to jest boss. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, to jest głupie. Fajnie wygląda strzał, ale nie wiem, że to jest głupie. Chyba boss. Okej, że jeszcze się musiałem zdjęcie 100 tysięcy razy kliknąć. A! Lecimy do kolejnego świata, bo jeszcze chcę tam podrobić różne rzeczy.
YouTube World. Ej, darmowy najlepszy świat. To jest darmowy najlepszy świat. Ale peta to da się kupić chyba. No błagam, dajcie. O, to tryliony, to to marne. Nie no, to słabe jajko. To za dużo zboża kosztuje. Okej, już. Lecimy dalej. Lecimy do tego świata. Zaraz go sobie zobaczymy. Nazywa się Magma World. Magmowy świat. Już tam widzę. Kolejne, to zobaczę. Bo do kolejnego to pójdziemy na totalnie kolejnych odcinkach. No, na przykład z dwóch albo z trzech będzie 250 milionów, aż taka odskocznia. Totalnie. No, będzie. No. Więc wow. Ale to fajne. 5 trylionów jajek. Ale ludzi. Czy ludzie? Ludzie, co to ma znaczyć? Fajnie, że to... Psy. 21 trylion. Wiecie, witam. Chcę elitkę petkę. Chcę petkę elitkę. No i super. Dziękuję bardzo. Zobaczmy na razie te petki i to dajmy te pety. To zakładam figurkę. To jest na razie mój skład. A się z wami żegnam.